Dzień dobry, witam serdecznie. Dzień kolejny vlogowania. Tym razem rozpoczynam go już na wyjeździe. I rozpoczynam go troszeczkę inaczej, bo jest już godzina późniejsza, jest chyba po godzinie 9. Ale jeszcze nie miałem treningu, jeszcze nie brałem zimnego prysznica, a już jestem w kurtce, dlatego że lecimy na zakupy, żeby zrobić śniadanko. A jak zakupy będą zrobione, no to bierzemy się za poranek. Dzisiaj taki pierwszy dzień, pierwsza nocka, więc troszeczkę sobie pozwoliłem na dłużej. Natomiast jak już wrócimy i rozpoczniemy dzień, to oczywiście bierzemy się do roboty, do montowania, do przygotowywania. Prawdopodobnie, mam nadzieję, rolek, które się udadzą, tak mam nadzieję, pod media społecznościowe. Więc dzisiaj pewnie będzie ten dzień, gdzie ogłoszę szerzej, troszkę szerzej właśnie vloga, to, że nagrywam, a jednocześnie wrócę do mediów społecznościowych jako Kacper, <laughs> bo wcześniej cały czas publikowałem jako Gospodarstwo Stajkowski i tamten profil bardziej rozwijałem. Ale dobrze, nie przedłużając, bo Wika już czeka w samochodzie, a ja tutaj jeszcze się bawię kamerą, lecimy na zakupy. Coś, czego od wczoraj mi brakowało, a o co bardzo zawsze dbam, ja nie piję żadnych kolorowych napoi, żadnych takich, jak to powiedzieć, słodzonych, ani jakichś innych. O, tam flaszeczki się biją, ale to nie jest wódeczka, nic z tych rzeczy. Ja nie piję alkoholu raczej, zwłaszcza na takich wyjazdach. Tutaj jest woda, woda mineralna, więc tego mi właśnie brakowało. Nie alkohol. Wody, wody, proszę Państwa. Ach, spragniony byłem. Ach, tam. Przepyszne, naprawdę, polecam, zamiast browarka. <laughs> Świetna sprawa.
Jak mówiłem, zająłem się też pracą. Chwilę spędziłem czasu po śniadanku na balkonie, żeby się przewietrzyć, troszeczkę słoneczka zaczerpnąć. No i co? I teraz jestem, można powiedzieć, że trochę jeszcze w trakcie, ale też już można powiedzieć, że i po, bo robimy sobie taką małą premierę z Wiktorią filmu. Po obejrzeniu, jeżeli wszystko będzie dobrze, bo ten film jest troszeczkę dłuższy, ale jednocześnie też dla mnie dosyć istotny. Ma ponad 20 minut, więc to jest ten odcinek powyżej 20 minut. Dzień szósty w tym momencie zmontowałem, obejrzałem. Ja wiem, dla osób, które dokładnie wszystko sobie liczą, jest troszeczkę małe opóźnienie, dlatego dzisiaj będą musiały wlecieć dwa filmy, ponieważ dzień piąty był podzielony na dwie części. Dzisiaj będę musiał zmontować dwa odcinki i je wrzucić. Za chwilę pojawi się dzień szósty. Oglądamy, sprawdzamy. Zrobiło się już troszkę późno, godzina po 22, ale troszeczkę tutaj było jeszcze nagrywek, było jeszcze trochę montowania. I cóż, pojawił się film z projektem, ale przecież wy już wiecie, że to się pojawiło, bo zanim ten film będziecie oglądać, to myślę, że ten już obejrzeliście. Ponownie postanowiłem zrobić zakończenie na balkonie. Chwilę się przewietrzę przed spaniem. Cóż, troszkę, jak można już słyszeć w głosie, jestem zmęczony, pomimo tego, że niby na urlopie, niby na wakacjach, a jednak zmęczony. Troszkę dzisiaj pracy było <laughs> i jutro też będzie, bo nie skończyłem oczywiście tego, co chciałem, więc jutro będzie trzeba znowu od rana usiąść do pracy. Mam nadzieję, że jutro już uda się zrobić to, co chcę, skończyć te wszystkie projekty, że tak to nazwę, małe montaże, rolki i gdzieś tam puścić to wszystko w świat, żeby chociaż jeden dzień mieć rzeczywiście taki wolny, urlopowy. No nic. Lecimy za chwilę spać. Ja się żegnam i widzimy się jutro. Cześć!